Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj tu kurier mi przywiózł paczuszkę. Mam nadzieję, że będę z tego zadowolony, bo w sumie szukałem tego dosyć, dosyć długo, a tak jakoś przypadkowo, ale zaraz rozpakuję to, zobaczycie. Amortyzatory do TS-a. I to nie jest wyrób taki współczesny. Znaczy może i jest współczesny, ale nie jest to ta chińszczyzna. Jak widzicie, nie wiem, czy tam wyostrzy. O. I tutaj druga strona. Jak widzicie, są to amortyzatory oryginalne. Więc naprawdę, kurczę, jestem mega zadowolony. Jest drugi. O, zobaczcie. Logo CZ, więc super. Bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy. Ogólnie, żeby rozebrać ten amortyzator, trzeba ścisnąć sprężynę i wyjąć te dwa półksiężyce. I tu nam się już reszta rozejdzie. Tu jeszcze zastanawiam się, bo pewnie kupię klucz taki oryginalny, bo nie mam, żeby już tutaj nie brać jakąś tam żabką czy czymś, to dokupię taki kluczyk. No ale to na razie tam. Póki co nie robię nic, bo jak wiecie, jestem chory. Także nie pytajcie co i jak. Na razie najważniejsza jest operacja, a resztę zobaczymy, jak Bóg da, że tak powiem. No. W każdym bądź razie nóweczki jawowskie, amortyzatorki już mam. Dzięki i trzymajcie się.